O siema, przyjechaliście po mnie, siemanko, witam serdecznie.
No siema, siema.
Eee.
Uuu. Jezu, co tu
Ej, Szymek!
Okej, dobra.
się stało, o panie,
Szymek, uważaj.
Elo, elo.
nawet... O, Szymek, spóźniłeś się po mnie.
Uważaj.
E, nie, to nieprawda, to ty się przyszedłeś za wcześnie, stary.
Właśnie.
Nie no.
Więc słuchajcie, moi drodzy,
Samolot się przyleciał.
No. Ej.
witamy was serdecznie. Ja jestem oczywiście Yoshi, jak, jak widzicie, bardzo piękny jak zawsze zresztą.
Ale masz super Balenciagi, stary.
Balenciagi zafitowane do
No.
Mogę je dostać?
Tiro, to jest koks
Do...
O.
totalny. I słuchajcie...
Ale brudne, fu.
Ej, przestań tak mówić. I słuchajcie, moi drodzy, zostałem członkiem tej jakże pięknej ekipy minecraftowej, więc no, będę potrzebował przede wszystkim też waszej pomocy, mianowicie każda jedna nowa subskrypcja oraz każda jedna łapka w górę, więc zostawiajcie teraz w tym momencie, to jeden dolar, więc pomożecie mi przeżyć na tym pięknym świecie. No mam nadzieję, że dom jest chociaż ładny.
O, z prawej lodziarnia jak coś, z prawej lodziarnia.
Z prawej lodziarnia.
Szybciej z tą lodziarnią.
Nie no, szybciej, szybciej, ja nie chcę do tej lodziarni. Ja chcę do domu, stary, ja chcę zobaczyć swój pokój piękny, bo słyszałem, że przygotowaliście coś dla mnie, aczkolwiek no...
Co? Yy, no jasne, tak, tak. Yy, nie no, miejsce jest na pokój, ale czy coś tam?
A...
Nie słyszałem nic.
Nic nie przygotowaliście dla mnie?
Yy, niespodzianka, <laughs> że nic nie ma.
Nie, dobra, okej, okej, to w takim razie zobaczymy. Dojedziemy do domu i ja wam wszystko, wszystko, wszystko pokażę.
W domu.
Ej, daleko jeszcze?
Yy, tak.
Y, Nie, to znaczy ta...
Nie.
Uwaga!
O nie, ej, bo ja jeżdżam tym wyjazdem
Wjeżdżamy.
O!
teoretycznie.
Czy to już tutaj?
O.
O, tak.
To tutaj. Ej, kto tutaj
O
Nie, ej, bo my
zaparkował to?
kurde.
pomyliliśmy chyba z domem ekipy X. Yy, nie, nie, znaczy to nie, to jednak
Yy.
Prze- przepraszam, co?
nasz. Yy, nic, pomyliło mi się jednak.
Okej.
Ej, kto tutaj to zaparkował?
To nasz dom.
Dobra. Dobra, w takim razie zaprowadźcie mnie do, do mojego pokoju w takim razie.
Dobra, to nie, nie będziemy ci pokazywać takich pierdół jak duży salon oraz, oraz salon wspierających.
No nie, no to, to jest naprawdę rzeczywiście pierdoła.
Nie będziemy wam takich pokazywać.
Nieważne.
Chyba nie.
Nie pokażemy ci także kuchni dużej i ogromnej.
Nie pokaz...
Yy, ani łazienki na dole też ci nie pokażemy.
Ej, no, czy wy sugerujecie, że... Czy wy sugerujecie, że łazienka mi się nie przyda?
Ale łazienkę zobaczysz na górze, bo ty będziesz
No i rak.
E,
Na górze jest
korzystał z łazienki na górze.
na górze jest
inna.
Aha, łazienka jest na górze, specjalnie
ładniejsza.
Na, patrz, tutaj masz...
dla mnie?
Nie, to jest akurat
Tylko się kaktus
Patrz tutaj.
To jest wspólna.
wspólna, więc... No, jakby tutaj masz
Okej.
Tak.
Nie, to jest tylko moja.
łazienkę, popatrz.
Uuu.
Tutaj masz kibelek.
Popatrz, a wiesz co jest tutaj śmiesznego?
O, ale fajnie.
Jak sobie usiądziesz i klikniesz G, teraz sobie kliknij.
G? O nie. Co tu się stało w tym momencie?
<laughs> O fuj, ej,
Przepraszam, G.
O, szczyt
Maja, idziemy.
Yoshi,
żartu!
O, ale koks.
Idziemy,
dobra, to
Szczyt
wychodzimy.
zostawimy cię tutaj, wiesz?
żartu chyba, <laughs> szczyt żartu na kanale osiągnięty.
<laughs>
No.
No.
To naprawdę.
W takim razie zobacz, tutaj mamy windę specjalną i żeby, żeby do twojego pokoju się dostać, to trzeba kliknąć po prostu spację na tej windzie.
Uuu, specjalna winda. Ale to nie, to po prostu wyjeżdżamy na górę, patrz, tak o.
Tak, i, i jest tutaj, i, jest tutaj twój pokój, tylko na razie on był zabity
No.
O.
dechami, więc już to zamknąłem, ale tutaj uwaga, przygotowaliśmy dla ciebie coś fajnego w tym pokoju.
O, ale czekaj. O. Okej, dobra, czyli przygotow...
E, no, jak najbardziej.
Czyli, czyli tak.
Czyli co?
Cały dom wygląda naprawdę bardzo pięknie. Wy mówicie, że zrobiliście mi niespodziankę.
Mhm.
Mhm.
Okej, dobra, w takim razie jestem gotowy. Od, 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 o, o, release the Kraken.
No to wbijaj.
Dobra, to otwieraj, otwieraj samemu.
Od...
I tu jest od razu już pierwsza niespodzianka na twoich oczach, czyli popatrz, masz ogromną lamę.
Nice, co? Nie, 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 nie to z tyłu, tutaj tą
Nie, tu...
To, to, to,
lamę.
Tą lamę, no
o to.
No.
powiem wam, że bardzo miło z waszej strony,
No.
No.
aczkolwiek spodziewałem się, że jakby chociaż ściany będą pomalowane.
Ej!
Ej,
Ej, ale to
Nie
ale co ty...
jest pomalowana.
wiadomo, wiesz jak się tutaj
W sensie,
Dobra, zabieramy to.
Popatrz, zrobiliśmy ci nawet z kaktusów z Brawl Stars
staraliśmy, żeby to zrobić?
Dobra, zabieramy
serduszko takie
no to
do
ogromne.
bardzo, bardzo mi
serduszka.
Właśnie.
miło, że mnie tak powitaliście,
Dobra,
A,
ale...
zabierajcie.
super.
U, u, a powiedz
Zabierajcie, nie ma co.
A...
mi, a co to tutaj jest?
Bo, a właśnie zapomnieliśmy, że odezwała się do nas firma Predator, która, która powiedziała, że ma dla ciebie specjalnego
A no.
O, no to taki prezent to ja
laptopa.
Ale koksowo.
rozumiem akurat.
Ale ja nie znam się na tym laptopie, a ty
Dobra, to czekaj, ja
Ja też nie,
wiesz, co to jest?
zobaczę.
ale zobacz, ma to jakieś
Czekaj, o, dobra, to czekaj, to ja
Może to...
przyciski.
włączam go w takim razie.
Ej, ale ty wiesz, co to jest w ogóle za laptop, Yoshi? No?
Dlatego go, w... Dlatego go włączę i może się dowiemy, stary. To ty nie wiesz, na moim i na twoim biurku spoczywa Predator Helios trzysta z kartą graficzną Nvidia GeForce R T X dwadzieścia sześćdziesiąt. To, co widzisz właśnie na swoim świecie w Minecrafcie, to jest emulacja Ray Tracingu, czyli całkowicie nowej technologii, która niebawem będzie oficjalnie wspierana, oczywiście też w Minecrafcie. Więc jeśli szukasz sprzętu, który będzie ci służył naprawdę przez masę następnych lat, to jest to tak naprawdę dobra inwestycja w swoje dobre granie. Gdyż właśnie z tym sprzętem osiągniecie najwięcej F P S-ów w najlepszych grach, które dopiero wyjdą lub aktualnie już są na rynku. Więc jeśli jesteś youtuberem, streamerem, może jakimś prograczem, to koniecznie zalecam ci zakupienie takowego sprzętu, który posiada GeForce R T X-a. Więc jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, wbijaj koniecznie w opis. A teraz wracamy do twojego troszeczkę innego świata. O, co tu się... Co tu się stało?
Ja! Ale...
Ale cool.
Ja, ale kozak.
Co tu się stało?
Ale stary, popatrz w ogóle na ten, na ten laptop, jak wygląda, stary, jak ten monitor się...
O ja pierniczę. Jak ten monitor się rusza w ogóle.
Ja...
Ej, słuchajcie, słuchajcie,
No.
To jest realistyczne.
teraz... Teraz słuchajcie, jako że już wszystko wygląda lepiej, jako że umiem tutaj wszystko lepiej, to słuchajcie, e, ja wezmę rzeczy z pudełek i najzwyczajniej w świecie porozstawiam sobie już moje mebelki tutaj, więc...
Tak, bo ja też muszę tak. No...
Więc...
Dobrze, że przywiozłeś faktycznie wcześniej te wszystkie kartony ze tej starej chaty, no.
Ej, Szymek. Szymek.
Co?
No właśnie, miło, że je tutaj daliście.
A te dziury to co tam było?
Y, to jest nieważne.
E.
Jak coś...
A co?
A.
O co chodzi?
E, nic,
Nie, nie masz
Nic.
nic.
żadnej dziury w ścianie, jak co.
Nie mam...
Nie.
Czemu tam stoicie?
Nic. E,
Y, do kąta
No bo tu jest
ni, co?
Neuracht, do kąta Neuracht.
ciepło.
Powoli, ojeju, chyba wziąłem za mało rzeczy, więc wiecie co? Ja wam tutaj wszystko zostawiam, słuchajcie, więc możecie to porozstawiać, a ja może...
A ty gdzie? Ej, ej.
Ej, ale czekajcie, bo ja pójdę po, po pierwsze, no to muszę zrobić siku,
Zrobisz nam obiad.
A, walizki musisz wziąć przecież.
bo... I tak, i muszę wziąć też walizki z auta i, i pudełka, które już tam wcześniej wam przygotowałem i pewnie są gdzieś na dole.
A. No.
Więc dobra, słuchajcie, ja w takim razie idę
Okej.
Okej.
Dobra.
i zaraz do was wrócę. Uuu, ale ładna ta winda teraz się stała. Jak ładnie w tym domu, ojeju.
Ale ładnie to ustawiłeś, Szymek.
Dobra.
No.
Dobra, w takim razie słuchajcie, o, gdzie była ubikacja? Jeju, bo ten dom jest mega duży. Powiem wam szczerze, że chyba się tu jeszcze nie będę odnajdywał przez jakąś chwilę. Aha, tu są sekretne drzwi jakieś?
O, tu jest łazienka, dobra, okej, w takim razie e, słuchajcie, no ja tutaj generalnie, o, nie potrafię wejść sobie. O, dobra, w takim razie e, Nojracht, halo, Nojracht.
Ej, czekaj, Szymek, woła mnie ktoś. Y, Halo!
Stary, słuchaj, gdzie jesteś?
Y, Ja, gdzie ty jesteś?
Na dole, o, cześć, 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 słuchaj. Uuu, jej, ej, stary, nie skacz tak, ja wiem, że tu, uuu, ja wiem, że tu na kanapę.
A! Wow, y, cześć. No, to jest...
Słuchaj, stary, powiedz mi tylko, gdzie są te wszystkie pudełka?
Y, ale które pudełka?
No te, które miałem zabrać do mojego pokoju, wiesz, z meblami pozostałe.
Yy, to ja je zabrałem przecież do góry.
A, zabrałeś? Już? Okej, dobra.
No i przecież są u góry.
A, okej, czyli to już były, dobra, czyli już zaniosłeś wszystkie pudełka.
No.
Dobra, okej, w takim razie wracamy sobie na górę w takim razie. E, i, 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 dobra, o, ale tutaj, co to za dźwięk?
Okej. Y, y, jaki dźwięk?
Co to za dźwięk?
Y, nie wiem, o co ci
Ej, halo, co żeście mi
Ha!
chodzi.
Podłoga to woda!
zrobili?
Haha!
Haha!
To jest prank!
Dlaczego zalaliście mi... Dlaczego zalaliście mi pokój?
Yy, to
To z szafki wyleciało.
Y, y, to lama zrobiła.
lama!
Nie zwalaj, nie zwalaj na lamę, co?
Uj. Stary, <laughs> powinieneś powiedzieć teraz: wow, super, nie spodziewałem się tego, świetny prank. Tak przynajmniej robił Dis, stary.
I, i po...
Nie, ja nie...
Tak, i my też robimy It's just a prank.
No ja się za dużo... A, to sorry.
Nie no, ale panowie i panie zresztą też. No kurde, jak ty, co ty robisz w ogóle? Czy ty basen sobie zrobiłeś prywatny z mojego pokoju, stary?
No nie, ja właśnie wylewam już teraz, stary.
O, o, wylewasz?
Masz ty godny, masz ty rozum i godność człowieka?
Ja...
Naprawdę, co? Może sobie jeszcze zjeżdżalnię tutaj zrobimy, co? W tym
Nie no, ale ja
Y,
pokoju.
próbuję zbierać tą wodę, ale ona się ciągle...
ale w sumie to zobacz, to z tego twojego... Aj, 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 z tego twojego laptopa fajnie się skacze do wody.
No.
Zobacz, hop! Ale super.
To chyba...
Te, spróbuj.
No naprawdę, naprawdę, powiem wam, że...
Chyba się nie udał ten prank po prostu, no i rak.
Powiem wam, że... Powiem wam, że szczyt humoru.
Chyba nie.
My coś przygotujemy, coś
Wiesz, nam każdy ufa.
Okej.
sztosowego i będziesz miał ten pokój jak nowy i będzie super. Popatrz, ten, taką lamę dla ciebie
No.
No dobra.
zrobiliśmy, to zrobimy ci coś lepszego jeszcze.
Okej, okej, dobra, nie ma problemu. W takim razie...
Będą dwie lamy.
Czyli nie będę musiał...
Nie, nie, to ci, nie możesz zdradzać niespodzianek, stary.
Czy... Nie dawaj, nie zdradzaj takich rzeczy.
A.
No i rak, bo psujesz niespodziankę.
No dokładnie, nie można zdradzać.
I złaź z lamy w ogóle, dlaczego stoisz na lamie?
Ej.
A czemu ja, te, ja w ogóle tej wody nie mogę złapać?
Bo ona, możesz na niej siedzieć.
Ale to nie jest lama do siedzenia, to jest lama do ładnego wyglądania w pokoju, stary.
Nie, bo możesz na niej, zobacz, to jest siedzonko.
Nie no, ale spokojnie, coś jeżeli ci zrobimy jako taki prezent, bo i tak mieliśmy coś zrobić, ale za szybko przyjechałeś po prostu i nam się nie udało
Hop.
Aha.
ścian tutaj zrobić.
No, a my mieliśmy pomysł na to, żeby zrobić po prostu basen w domu.
Okej. Bo ten basen na zewnątrz to już nie wystarcza tylko, tak?
Cii.
Nie, ten basen na zewnątrz jest
I właśnie
Nie.
na, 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 na lato, na lato on jest, a już jest jesień, stary.
musimy filtr do niego kupić na razie. No.
Ale ja się idę, nie wiem, położę się na kanapie, będę musiał spędzić całą noc na kanapie, więc dziesięć tysięcy łapek w górę, ja nagrywam, spędziłem noc na kanapie w domu ekipy, no mam nadzieję, że się to uda. Tutaj na telewizorku, jak widzicie, wyświetla się informacja na temat tego laptopa, który dostałem na górze, więc bardzo fajnie dziękuję za sprezentowanie i tak naprawdę jeśli będziecie zainteresowani, by sobie takiego laptopa sprawić, to wszystkie informacje znajdziecie o, ta, tam na dole, więc y, idźcie tam, idźcie tam na dół, nie?
Nie ma za co.
To tam chyba opis się to nazywa, ale czemu skaczesz mi po głowie, Maja?
Dokładnie.
O właśnie, i Szym Szymek, słuchaj, bo my ostatnio zrobiliśmy też kanał we dwójkę.
Aha. Dokładnie, więc serdecznie wbijajcie na kanał Reakcja, zasubskrybujcie tam ten kanał, jest tam już y, kilka filmów, chyba, chyba są dwa,
Jest tam
No, są dwa,
dwa filmy.
akcja i reakcja.
dwa filmy, więc polecam serdecznie.
Więc koniecznie wbijcie.
Link tutaj znajdziecie oczywiście w opisie oraz w kartach tutaj, ekranie końcowym i, i tak dalej. I tak samo jak link do tego laptopika. No to cześć.
No, eluwa.
Cześć.
Elo, elo!